Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. A dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o wyjątkowości jednostkowej. Także o tym, co to znaczy mieć to coś. No bo zobacz. Każdy z nas jest po prostu indywiduum. Jest indywidualny. Jest po prostu wyjątkowy na swój własny sposób. I ta różnica poszczególnych jednostek między sobą jest wyjątkowa, jest jedyna w swoim rodzaju. Nie ma dwóch takich samych osób. Zobacz, nie ma także dwóch takich samych wypowiedzi. Postawmy zatem dwie osoby, żeby powiedziały to samo. Nawet jeśli treść wypowiedzi będzie taka sama, to sposób, to wyraz, to smak, to wartość tej wypowiedzi, modulacja głosu, gestykulacja, sposób mówienia, styl mówienia, styl nawiązania kontaktu z publicznością, z innymi widzami, z innym człowiekiem będzie zupełnie różny. Właśnie to jest to coś. To jest to, co masz, co zostało tobie to dane od maleńkości, co można wykorzystać na swoją korzyść, na swój plus. No bo dlaczego by nie korzystać z tego, co jest jedyne w swoim rodzaju, co masz dane jako ty. Każdy z nas ma takie wyjątkowe cechy. Każdy z nas jest wyjątkowy i każdy z nas powie coś w inny sposób. Tak samo jak nie ma dwóch płatków śniegu takich samych. Linie papilarne także są różne. My możemy jako ludzie skorzystać na tej różnorodności. Nie widać, nie widząc w tym jakichś zagrożeń, nie widząc w tym e, jakichś ograniczeń. Raczej widząc w tym korzyści, widząc w tym plusy, widząc w tym coś pozytywnego. I ty jako jednostka na pewno odróżniasz się od innych. Są jednostki, które bardzo się odróżniają od innych, są bardzo indywidualne, Podążają swoimi ścieżkami i kierują się tak naprawdę tym, co one myślą o sobie i tym, co one chcą zrobić w życiu, mimo że to może się nie spodobać innym. To może się nie spodobać społeczeństwu, jakieś działanie. To może być śmieszne, to może nawet być aroganckie, to może nawet być odebrane w taki sposób. Może być odebrane w sposób nawet, gdzie ktoś cię wyśmieje, bo coś zrobiłeś, bo on by tego nie zrobił, bo on by nie miał odwagi, żeby coś zrobić, ale ty na przykład już masz tą odwagę, żeby coś zrobić, żeby pójść gdzieś, powiedzieć coś, porozmawiać o czymś. Także jest to zupełnie wyjątkowe i jest to jedyne w swoim rodzaju, że każdy z nas ma inny poziom odwagi, otwartości, chęci. Każdy w inny sposób będzie po prostu mówił. I z taką refleksją także chciałbym Ciebie zostawić, mój drogi widzu, żeby się zastanowić. Jeśli myślisz nad tym, żeby otworzyć swój kanał na YouTubie, ale boisz się, że będzie to spotykać się z negatywnym odbiorem, że ktoś cię wyśmieje, że ktoś po prostu zadrwi z ciebie, bądź cokolwiek negatywnego powie na temat twojego kanału, na temat twojego pomysłu, na temat tego, co ty sam w sercu chciałbyś zrealizować, uzewnętrznić, pokazać światu, ale ktoś skrytykuje, boisz się tego, tej krytyki, tego hejtu, to ja ci dzisiaj chciałem powiedzieć, że nie masz się czego obawiać. Bo bez względu na to, co byś robił albo czego byś nie robił, zawsze znajdzie się ktoś, kto skrytykuje, kto potępi, kto w jakiś negatywny sposób odniesie się do twojej wypowiedzi, do twojego światopoglądu, do tego, w jaki sposób żyjesz, jaki masz sposób na siebie, na swoje życie, na to, jak się rozwijasz. Drogi przyjacielu, droga przyjaciółko, drodzy przyjaciele, chciałbym dzisiaj się tą myślą z wami podzielić. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie mój kanał i skomentujcie ten materiał. Do zobaczenia, cześć!